Siemanko, widzowie, z tej strony Pulsek i dziś gramy, no nie w Dead Sword. <clears throat> No bo dzisiaj że zagramy jeszcze jedną mapkę. To jest ten sklep, okej. No to tak. Gramy sobie tą mapkę. Albo nie. Nową mapkę. Tą mapkę. To jest nowa mapka. Wchodzę od razu na hard. Wiem, że idę, bo mi ostatnio, jak grałem, usunęło mi postać. Ale ty blas. Tak, panie. No i teraz mnie to tepnęło. Jak to? Czy wcześniej mnie nie tepnęło, a teraz mnie tepnęło. O kurde. No. Kurde. O, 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 o. Mm. Ach. Ciekawe. Ciekawe, czy mi się nie usunie ta postać. Nowa. No nie jest taka <laughs> moja nowiuteńka, nowiuteńka. Ale da radę chyba. Dobrze. Co jest? Co jest? Mam miecz. Co jest? Ja nie chcę mieć miecza. Czy to on mi to robi?
No kurde. To nie. No czemu ja jestem taki ogromny? To by się czytawało na jakiegoś bossa ogromnego. Na przykład Rafkonting. Rafkont. Żartuję. Bo takiej gry nie ma. Wymyśliłem sobie nazwę. Usuń. I kolejna nowa postać. I kolejny Santa. Ja włączam wybuchy. Włącz. Teraz nie będę miał wybuchów. Co mi się stało z głową? Co ja mam na głowie? Upgrade. Widzicie? Nie, nie, nie. Dobra. No nie mam wybuchów. Chyba. Nie, bo nic prawie nie widziałem. Tylko widziałem, jak namierzał. No nie widziałem, że nawet strzału zamierzałem. To było bardzo dziwne. Co? Usunąłem Santę. I kim miałem na minusie? Czyli już wiem, że będzie bardzo dużo. Śpi. Nie. Pokonacie. Nie pokonali. On pokona ich. 3 sekundy bije. Tak, 3 sekundy. Danie. Czemu oni nie dają? Są. Już pokonę go. Gdzie? Usunąłem go. Mieć postać na mieć hajs na minusie to jest tragedia. 6000.
Dobra, no to teraz nie wiem, czy... Bij go szybciej. Widzimy się na jakiejś 20 fali. Mi to zajmie kilka minut, a wam to zajmie no sekundę. Żeby nie jestem na 20 fali, ale przechodzą mi już. No i mam przechlapane teraz. No i on chyba mi, Rocket Toilet może mi cześć. No, poszedł. Ale tutaj za dużo nie pożyję. Za długo nie pożyję. Jestem. No kurde. Zasięg nie za duży. Tutaj go mam. Chyba go postawiłem, jak jeszcze nie zrobiłem przerwy. UFO toaleta. Będzie wielki problem. Bo on ma jeszcze 32. Nie, atakujesz go. Ataku. Czemu UFO toaleta, nie tego bossa? Bossa już atakuj. Będzie atakować bossa. Dwa będą atakować. Nie, nie. Nie no. Boss, boss. Boss to nie. Boss to nie. Dobra, dedł, ale on jeszcze nie dedł. Tylko hajs na niego i na tamtych dwóch, którzy nie są mocni. Proszę, to nie, to nie. Nie. Tutaj zadam mu ostateczny cios. A ile on tak? 5000. Dobra. Dobra. Zabij go. Nie! Jest. Proszę. Nie, Boże, ja jej usuwałem. Dobra, Jak moje ręce się wysłużyły. Jest. Dobra. Usunę go. No i już. Mogłem nie wybierać tego najtrudniejszego. O kurde. Mało atakuje. Wykończy go. Chyba. Jednak nie. Postawić tego typka. No i dead. Nie chyba. No, da nie. Zdedł. Czemu ja mam tylko dwie żanty? Czemu ja ich nie upgrade'owałem? Ile? No nie. Coraz więcej to zadań, to się opłaca skipować. Tylko co jest niefajne, że no ja już prawie ktoś mi doszedł. No i nie wiem, kto to był. Nie chwilę będzie bardzo dużo bić. No nie tak bardzo. Będzie coś bić mocniej. Będzie bić mocniej. Ten no. Tamten nie jest na żadnym upgrade'zie. Dobra. Na co tysiaka kolejny? Dobra, wolę już go.
Jest. Teraz go chyba pokonamy. No, tym czymś to go nie pokonam. Lekat? Pium, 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 pium. Ja taki. Tu czy chodzić z mniejszym HP. No bo on już ich tu bije. Mocno. Nie no, ja nie wytrzymam. Potrzebuję te 3000. 3000 potrzebuję. Na które nigdy nie zarobię. No. Mam. Jest. Widzowie, pa, widzimy się w kolejnym odcinku.